Cześć, z tej strony Oskar i chciałbym Was zaprosić na ostatnią w to lato 2023 roku giełdę retro gamingową, która odbędzie się 16 września 2023 roku we Władysławowie na terenie Pixelmanii. Również ja będę na tej giełdzie obecny, będę sprzedawał również różne rzeczy, za chwilę powiem jakie. Ale zapraszamy oczywiście, wstęp na giełdę jest darmowy, zarówno dla klientów, jak i wystawców. Organizatorzy przewidują, że będzie kilkaset osób i bardzo wielu wystawców. Płatny jest tylko wstęp na samą Pixelmanię, czyli Muzeum Gier, Automatów i Komputerów. 25 zł za cały dzień. Ale warto dodać, że wstęp na Pixelmanię, czyli do pogrania na wszystkich automatach i konsolach oraz komputerach dla wszystkich wystawców na giełdzie jest również darmowy. Początek giełdy o godzinie 13, koniec o godzinie 19. Adres giełdy to ulica Starowiejska 1 we Władysławowie. Także zapraszamy ludzi z całej Polski. A ja będę miał swoje stoisko z czasopismami z lat 80., 90., Top Secret, Bajtek, Tajemnice Atari, również dużo gier na Atari XL, XE, na Amigę, na Commodore 64 i 128. No, nawiązałem taką współpracę z wydawnictwem Retronix i właśnie ich właśnie czasopisma i gry będę miał na stoisku. Oprócz tego pojawił się u mnie gry na PlayStation 1 i PlayStation 2, płyty demo na PlayStation 1, więc będzie dużo rzeczy do kupienia. Oczywiście będę mógł z Wami również porozmawiać, jeśli ktoś chciałby mnie poznać. Możemy w coś pograć na Pixelmanii, także śmiało zapraszam, przyjeżdżajcie. Niech to będzie taki fajny dzień jak na zakończenie sezonu letniego. Ostatnia giełda właśnie w sezonie letnim 2023 roku. Do zobaczenia na miejscu. Cześć!